Oto moja droga do pól Mamy wykonać dużo misji, więc te misje będziemy sobie wykonywać. Pierwszeństwo mają oczywiście misje związane z dziennymi misjami, tak? Bo na to jest ograniczony czas. Starcie w trybie duo musimy wygrać, tak? 9 przeciwników, pokonaj 9 przeciwników MS, więc myślę, że jedziemy. Duo. Mam nadzieję, że mi pójdzie w miarę dobrze. No bo wiecie jak to jest. Ems się fajnie gra tą, tą postacią. Myślę, że jest ona uszyta dla mnie. Więc trzymajmy. O, ktoś tu gra Nani. Zobaczymy jak mi pójdzie. Zostawcie lajka, like będzie mi bardzo miło. To zawsze jest takie większe dla mnie wsparcie oczywiście. To zawsze, zawsze nam pomaga. O jejku, no to nasz Nani też tu tak się nie popisał troszkę. Ale spokojnie, my, my będziemy się popisywać Okej, okay, no na razie jest całkiem zacnie Ty jeszcze by nas tu pokonał. No i szybko to poszło. Ile przeciwników ja pokonałem? Ty, czterech tylko. No dobra, myślałem, że misję tu wykonamy. Jakąś zrobiłem, zagraj ponownie, on nie chce ze mną grać. No co za? Co za pan? Ciekawe, czemu nie chce. <laughs> Ale tak jak mówię, ja lubię M grać. Jest dość fajną, taką niedocenianą myślę postacią, nie? I na mapy, gdzie jest dużo takich zakamarków, to ona jest całkiem niezła. Ojejku, gra, ktoś gra tym krabem. Nieźle. To całkiem nieźle. No i dobra, i cały czas lecimy. Już jest wielkie starcie. Jezus, to było bardzo nieoczekiwane. Jezu, czemu ja nie strzelałem? Ty nie mogłem strzelić, ale ze mnie. Ale to zepsułem. Ale jedziemy dalej. Ciekawe, czy ten krab będzie chciał zagrać. Nie, on nie chce grać. Dziwne. Słuchajcie. Dobra, lecimy. Dobra, no jakoś to przeżyłem. Okej, okay, no. Wow, było blisko. Dałaliśmy radę. No, spoko, zaraz tutaj walniemy. Gdzie jest tu kolejny przeciwnik? A tam siedzi. No, to było szybkie. Szybko poszło, słuchajcie. Jezu, ile ja zadań zrobiłem. Zobaczcie to. Opening rzadki. Plus 30 puszek. Jeden. 2288. Już mamy 31 level. A, a ile tam jest do kolejnego? Czy 22, tak? A tu jest 50. No, jesteśmy w połowie. Patrzcie. Jeżeli chodzi o ten karnet, całkiem nieźle. Sprawdź mi misję. Co my tu mamy dalej? Czy mam jeszcze misję pod MS? Z tego co widzę, to nie. Ale możemy sobie tak: zagraj, zagraj obrażenia, wygraj bitwę w meczu rankingowym. Zadaj obrażeń nani Edgar lub Pearl. Możemy zagrać znowu e, nani, słuchajcie. że Ja bym go ulepszył jeszcze, nie? Chociaż szkoda mi tych, tej kasy, szczerze, żeby. O jezu, kurde, duo wziąłem. Nie wiem, czy to dobry pomysł był. Chyba solo jednak bym mógł zagrać. Zobaczymy. No tu są tacy przeciwnicy, którzy nie grają meczów rankingowych, więc. Okej, okay, no jakoś z tego wybrnęliśmy. Primo. Okej, okay, no dobra, coś tu się udało skurac. Okej, okay, no wygraliśmy. To nie wiem jakim cudem, ale, ale się udało. No, i oczywiście tutaj robimy te misje kolejne. Całkiem nieźle, słuchajcie. Myślę, że teraz dobrze mi idzie. Jeszcze spróbujemy z szeli coś zagrać. Potem na koniec. No bo jednak, szelkom, wiecie. jest, czemu ja go nie mogę dziwne to było nie wiem jak się steruje tym robotem dalej tego nie ogarnąłem co jest, nie mogę się ruszyć ty. o kurka, nie wiem jak to zrobiłem ale poszło Ale przywaliłem mu. Jesus. Ok, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, i będziemy mieli, słuchajcie, zadanie zrobione. Trochę tych obrażeń muszę tutaj nazbierać, nie? Dobrze, niech się gra nam tutaj załaduje. okej okay, gram dużo osób kupiło tego skorupiaka tego kraba nie klęs jego Jezu, co ten gościu tam robił? Czemu on poszedł w zupełnie inną stronę? Ja nie wiem Ci ludzie też tak grają we światy Zamiast skrzynki sobie zbierać To on poszedł walczyć z innymi przeciwnikami Nie wiem Wo, zaraz skrzynka na początku Nieźle O, patrzcie, że tu jest skrzynek. Dobra, mamy cztery skrzynki, to nam powinno pomóc, żeby jakoś pokonać tych przeciwników. No dobrze, ale gdzie jest reszta tych Ciekawe gdzie oni się kryją Tu są, tu są po lewej stronie, dobra Aj tu przywaliłem w tego Jesus Christ, no. Biega tam gdzieś we światy. Jezu, a ten gościu to jak nie wiem, jakoś dziwnie też gra. Ty. No, teraz w końcu w końcu się udało, bo to było takie gonienie za innymi. Okej, okay, no jeszcze musimy na niej zagrać, żeby dobić mu te obrażenia. Okej, okay, Sandy jest w teamie ze mną. Chyba tak się nazywa, nie? Nie, ten dżin to się inaczej nazywa.

Wow, to było niesamowite. Tylko gdzie jest reszta tych ziomków? Znowu się tu gdzieś kryją. Tu jest. No i G, Gitara. 6000 obrażeń. Chłopka. No, zrobiłem tę misję no w końcu. Bardzo rzadki. 46 puszek, patrzcie, wow, nieźle. 1700. No i 22 poziom poszedł. Więc słuchajcie, myślę, że bez problemu to zostanie przeze mnie zrobione. Zresztą misję też ładnie porobiliśmy, nie? Wygraj 5 bitwy, zbiory klejnotów lub pojedynki. Wygraj zbiory klejnotów, patrzcie, tu są dwie takie same misje. Wygraj 5 z Piper, Tara lub Gno Piper. Eee, sprawdźmy sobie tu na samą górę. Piper Tara, to jest grom, nie? Troszkę go ulepszymy. To spróbujmy nim zagrać, nie? Wybierz. I co myśmy tu mieli? Wygraj 5 bitów Piper, Clara lub Grom. Spróbujmy. Jak się gra tym Gromem? Szczerze to nie mam pojęcia, ty. <grych> to jest moja nowa postać, nie? Którą odkrył... O, o, jacie. Ale on chyba miał duże obrażenia z tego co pamiętam, nie? Musisz być Chyba tak mi się wydaje, że... Mission successful. No kurde, ziomek, no kurde, się uziął na mnie. Jezu, dziwnie się nie gra. Czekajcie Wygraj bitwy. jaj, No ciekawie się nim gra, powiem szczerze, dobra, już się przy... muszę po prostu rzucać. Teraz myślę będzie lepiej, nie? Ty no sam mi rzucił te elementy. Dobra, no raz mi się udało jakoś tam rzucić. Ty no jak się nim dziwnie gra, ty. Strasznie dziwnie. Nie mogę sobie trafić. Nie mogę sobie trafić, słuchajcie, rzadki. Okej, okay, mnożnik tego to jest całkiem spoko. Ale sobie trafić tym nie mogłem. Okej, okay, 23 level. Moi drodzy, jeszcze raz zagrajmy i potem zagramy sobie najwyżej tą szelką. Żeby ją tam, bo chcę na maksa by ją wymaksować, ale ciężko będzie. O, mam jakiegoś dobrego gracza, co gra rankingi, ty. Dobra, zawsze jakaś pierwsza skrzynia, nie? Dobra, troszkę ich tu obijemy. Jezus, ty, oni chodzą tak kółko. półko. O jacie. no to jesteśmy w czarnym. Poszedł tak bez sensu. Niepotrzebnie to ulti użyłem. Dobra, słuchajcie, weźmiemy w takim razie szelkę. Czy próbujemy w parze? A, spróbujmy. Starcie duo, najwyżej stracę. Jestem ciekaw, może się uda to jakoś ograć. Okej okay, dobra Jesteśmy Od razu trzeba na początek się nachapać Ty a ten nasz gościu co robi? Jezu no co mi się za dziad trafił Ty No to grubo Jezu gościu no, no co za typ no? Uparci na nas są, nie? Dobra, no na razie jest jakoś tak, jako tako, nie? Jasny gwint. Jezus Mary, ja mogłem ulti chociaż odpalić na koniec. I zero dostaję za to. No ten gość normalnie wzalogował się i nie grał. No to co ja miałem zrobić sam? Powiedzcie mi, mogłem ultim tam sprzątnąć tego. O jezu, ile tu jest skrzynek dawać. Jezu, czemu on taką postać wziął na taką mapę? Dobra, dawać to. Dobra, bo się tu blokuje. Jezus Maria, ty, ty ludzie, ludzie. Jesus Christ, czekaj, poczekaj, tu jest skrzynia. Dobra, mamy jakąś skrzynię. To zawsze jest bucik, nie? Czekaj, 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 koleżanko, kolego, kto wie, jak to tam się nazywacie. Łopanie! ty, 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 ty. Żebyście się nie posikali czasem. Patrzcie, co robią. Zwie, serca na polu bliżę! Dobra, GG w końcu, no. granet, Ło, wow, plus 9, słuchajcie, nieźle. O i dostałem plus 60. No już nie będziemy grać raczej, ale patrzcie, słuchajcie. Może mi się ją uda, słuchajcie, zrobić na maksa, nie? Na poziom trzeci, chociaż to ciężko, ale wszystko przed nami.